Dzień dobry, z tej strony Adam Stanisław Czyżytkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie XXI wieku. Chciałbym na wstępie powiedzieć, że nasza ekipa Polskiego Centrum Dialogu Narodowego jest w tym momencie w Kołobrzegu. Natknęliśmy się, jest rok 2022. Natknęliśmy się, już wcześniej o tym mówiłem, na tak zwany trawomat, czyli automat do sprzedawania trawki popularnej jako gandzia. To są rządy Prawa i Sprawiedliwości, Nowy Ład, Polski Ład. Młodzież narkotykami się tutaj sufluje. O, 33 zł, możesz się naćpać za 40, możesz się naćpać za 40, 46, 45, 35, 36, 35,5, 35, 40. Karmel, różne smaki. Narkomańskie ścierwo, społeczeństwa cień, zamknąć do obozu albo wyciąć w pień. Dlatego nie głosujcie na Prawo i Sprawiedliwość. Chodźcie do nas, do Polskiego Centrum Dialogu Narodowego, do Podlasia XXI wieku. Zgłaszajcie się na stronę www.podlasie21.pl i wywalimy to z polskich ulic. Na razie. Sława.
Polaku, spójrz, dokąd ty zmierzasz, gdzie twoja godność się poniewiera. Pragniesz być wolny, więc nie uciekaj. Znajdź sobie siłę, wracaj, nie zwlekaj. Hej Polko, powiedz, co cię tu czeka? Czy widzisz w sobie jeszcze człowieka? Pomyśl o sobie, bo czas ucieka. Znajdź sobie siłę, wracaj, nie zwlekaj. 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 Polska umiera. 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 Polska umiera.